Witajcie kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj temat, który dotyka wiele, wiele osób. Borelioza. I przyszłam do Was, żeby się podzielić nie tyle moją historią, co mm, pewnymi wskazówkami, chociaż od razu zastrzegam, że nie jest to porada medyczna, absolutnie nie jest to porada medyczna. Po prostu u mnie tak się zadziało. Zadziało się tak, że korzystając z terapii naturalnych, całkowicie pozbyłam się boreliozy i jestem osobą, która się uwolniła od tej boreliozy. A robię to, to nagranie dlatego, że po ostatnim wystąpieniu w studio V T V wspomniałam o tym, że między innymi mówiąc, jak terapia konopna w połączeniu z żywą wodą mogą fajnie ze sobą korelować, powiedziałam o swojej historii, powiedziałam o boreliozie i dużo osób do mnie pisze, dzwoni, jak sobie z tym tematem właśnie poradziłam. Słuchajcie kochani, ja, tak jak mówię, nie jest to porada medyczna, tylko moja własna historia i tutaj powiem, od czego to się zaczęło. Ja miałam starą boreliozę, taką już zdiagnozowaną kilkanaście lat temu na biorezonansie. Bardzo ważne, żeby od czasu do czasu zrobić sobie takie badanie na biorezonansie. Oczywiście nic z nią nie robiłam, ponieważ borelioza, jeżeli ona nas nie atakuje, to można z nią przeżyć całe życie. Jedyną rzecz, jaką po prostu musimy robić, to dbać o nasz układ odpornościowy, żeby ona się nie zaktywowała. Mnie się udało tak kilkanaście lat, aż do momentu, kiedy ona zaatakowała w okresie pandemii, gdzie nie było dostępu do lekarzy, tylko wszystko trzeba było robić prywatnie. Miałam dużo szczęścia, że trafiłam na lekarza. Mimo że miałam receptę na antybiotyk, na długą terapię, antybiotykoterapii chyba miesiąc czy sześć tygodni, trafiłam na lekarkę, która mi powiedziała, że antybiotyk przy starej boreliozie nic ci nie da, weź sobie co? C B D. C B D. Dokładnie poleciła mi preparat krakowskiej firmy. Ja w tym momencie nie wymienię Wam, mimo że to jest lekarka krakowska, imienia i nazwiska, ponieważ ona sobie, ta pani doktor nie życzy, ponieważ jak wiecie, C B D jest stygmowane przez lekarzy, chociaż z całym szacunkiem szacu-, szanuję wszystkich lekarzy, no niestety lekarze mają inną procedurę, muszą przepisać antybiotyk. I teraz dlaczego antybiotyk w moim przypadku, czy w żadnym innym wypadku nie zadziała w przypadku leczenia boreliozy? Ponieważ borelioza jest tak sprytnym, e, krętkiem, może nie patogenem, jak go tu nazwać, pasożytem, który żeruje po prostu na innych pasożytach, żyje w innych pasożytach, jeżeli chodzi o nasz organizm. I w momencie, kiedy my podajemy antybiotyk, ona się chowa w naszym organizmie do pasożytów, które z nami sobie mieszkają. O tym cudowny sposób pisze i mówi, jeżeli nie lubicie czytać, to wejdźcie sobie na YouTube na panią Barbarę Kazanę i ona mówi, dokładnie tłumaczy, dlaczego nie ma sensu leczyć boreliozę antybiotykiem. Ja, y, mając już tą wiedzę, bo to już było prawie cztery lata temu, nie zdecydowałam się na ten antybiotyk, tylko właśnie poszłam w C B D. I teraz tak, nie kończyło się to tylko na C B D, od razu Wam mówię. C B D spowodowało, że ustąpił ból, a to był ból niesamowity głowy, oczu i e, wygaszał się powoli stan zapalny. Na C B D byłam sześć miesięcy. Brałam je regularnie co cztery, co sześć godzin w ciągu dnia. W międzyczasie oczywiście neurolog i, i inne oczywiście diagnozy w tym kierunku, czy rzeczywiście ta borelioza się wycisza. Nie przyznawałam się, że nie brałam antybiotyku. Pokazywałam tylko, że brałam C B D i mówiłam, że tak, skończyłam antybiotyk, co nie było oczywiście prawdą, bo ja antybiotyku po prostu nie wzięłam. Dostosowałam się do tego, co powiedziała pani doktor. Stan zapalny musisz wyciszyć i zrobisz to najlepiej C B D. I słuchajcie, kochani, kiedy ten stan zapalny się u mnie wyciszył, kiedy ona poszła w stan remisji, postanowiłam coś z tym zrobić, ponieważ borelioza i tak będzie również po antybiotyku, kochani. Jeżeli weźmiecie antybiotyk, wyciszy się temat boreliozy na dwa trzy tygodnie, ale ona wróci zdwojoną siłą. Dlatego, że po prostu krętki borelii wydostaną się z tych pasożytów i zaczną z powrotem atakować nasz organizm czy układ nerwowy, w zależności, gdzie ona najbardziej się zagnieździła. U mnie się zagnieździła w głowie, bo to był temat właśnie boreliozy, takiej neuroboreliozy. I co u mnie było dalej? Ja miałam już spokój, już wyciszoną tą boreliozę i właściwie mogłam odpuścić, bo pytam się lekarzy, co mam teraz zrobić? No nic, czekamy, będzie pani miała kolejny rzut, no to podamy kolejny antybiotyk. Tak mówi medycyna klasyczna. A ja poszłam, kochani, krok dalej, bo po prostu chciałam się tej boreliozy całkowicie pozbyć, żeby znowuż nie było niespodzianki.
I tutaj, kochani, zalecam Wam, żebyście spróbowali dotrzeć na dobry biorezonans. Ja akuratnie mieszkam w Krakowie i ponieważ spotykam się na co dzień z cudownymi osobami, bo również wiecie o tym, że też konsultuję osoby, jeżeli chodzi o terapię konopną, ktoś mi polecił ten biorezonans, biobalans, biobalans. Jest to dwóch panów, chłopaków, bardzo fajnych w Krakowie, na ulicy Daszyńskiego. Ja tam poszłam już też z ogromną wiedzą na temat właśnie biorezonansu i dowiedziałam się to, co mi dokładnie też potwierdziła moja wiedza i, i lekarka, która mnie prowadziła, że trzeba zrobić, przeskanować organizm, jakie mam pasożyty. I okazuje się, że w moim organizmie zamieszkało mnóstwo pasożytów i wirusów. Popatrzcie, tu jest jedna strona. Ja to mówię w czasie przeszłym. Druga strona, trzecia i czwarta. Z czego samych odmian boreliozy miałam sześć. Bo musicie wiedzieć, że na biorezonansie, jeżeli kto, ktoś Wam będzie robił biorezonans, to e, musi mieć aparaturę na przynajmniej powyżej stu częstotliwości, bo aż tyle jest odmian boreliozy. Ponad sto, chyba jest sto cztery albo sto sześć. Ja osobiście w moim organizmie miałam sześć odmian. W tym miałam boreliozę skórną, o której w ogóle nie miałam pojęcia, że coś takiego istnieje. I co potem się dzieje? Jak oni mnie przeskanowali, to mi powiedzieli, że nie będę korzystała z zapera, z lampy od razu, tylko muszę oczyścić organizm z pasożytów. I pięknie mnie poprowadzili, ponieważ zaproponowali mi preparat na oczyszczanie organizmu z pasożytów. Dlaczego? Jeszcze raz powtarzam, borelioza, jak się zaczyna ją atakować, czy antybiotykiem, czy tym zaperem, tą plazmą, o której za chwilę powiem, ona się chowa w pasożyty, w pasożytach, które są w naszym organizmie. I został mi przepisany taki preparat, bo teraz będę mówić o kolejnych preparatach, które stosowałam, antykontamin. Tak wygląda, antykontamin. Jego się stosuje sześć tygodni. Jest cała rozpiska, jak się go kupuje, to jest dokładna rozpiska. Po sześciu tygodniach przyszłam na sprawdzenie, na biorezonans i co się okazuje? Nie miałam już tych pasożytów, które po prostu antykontamin wyplenił. Była to między innymi glista ludzka, owsiki, nawet był tasiemiec nieuzbrojony. Byłam po prostu czysta.
Ale okazuje się, że była jeszcze candida. Więc dostałam preparat na candidę. Candida się zamie, głównie, no ciężko ją wy, tak usunąć, więc jeszcze miałam kolejne chyba pięć tygodni preparat na candidę. I to też trwał jakiś tam proces usuwania ziołami, ziołami, mówię, to są preparaty ziołowe. I kiedy już sprawdzili, że tej kandidy jest rzeczywiście mniej, ona nie zeszła do zera, ale dużo mniej, bo kandida też jest potrzebna, pamiętajcie, wszystko musi być w równowadze. W styczniu zeszłego roku podjęłam decyzję, że skorzystam z plazmy, z Zapera właśnie w Krakowie, na, w tym, w tym miejscu Bio, Biobalance. Właśnie patrzę, czy mam e, jakąś ulotkę, żeby Wam pokazać, jak ten zaper wygląda, mm, ale nie zabrałam. Musicie mi wierzyć albo sobie wejdziecie. Jest to lampa. E, Siedzimy sobie wtedy w pokoju, przychodzimy na taką terapię czterogodzinną i jest skan. Ten zaper jest zapuszczany na wszystkie, wszystkie możliwe częstotliwości, które borelioza po prostu daje, a tak jak mówię, bada się ich ponad sto i trzeba siedzieć aż cztery godziny. Ponieważ ja miałam sześć odmian, więc nie wiedziałam, czy to będzie w pierwszej godzinie, czy w drugiej, czy w trzeciej, czy w pierwszej minucie. Po prostu te cztery godziny musimy odsiedzieć. Bardzo fajny czas, ponieważ to powoduje, że ja dzięki temu na przykład korzystałam, czytałam dużo książek, edukowałam się, lubię naturoterapię, więc zaper plazmą, to nie jest zaper, tylko plazma, powoduje to, że musicie się zdecydować na to, że będziecie tam po prostu wypoczywać raz w tygodniu przez cztery godziny. I teraz, kochani, sytuacja wygląda tak. Kiedy my się za, e, używamy tej plazmy, która skanuje, tak, nasz organizm i wybija tą boreliozę, następuje proces unicestwiania tej boreliozy i różnie osoby się czują. Ja czułam się dosyć dobrze, były tam osoby w, w różnym zaawansowaniu boreliozy, dlatego bardzo ważne jest picie dużej ilości, ale dobrej jakości wody. No ja już byłam zaopatrzona w dobrą wodę, ponieważ też od zeszłego roku jestem zaopatrzona w system do produkcji żywej wody, więc piłam wodę, natomiast podczas tego czterogodzinnego badania pojono nas czystkiem.
Piliśmy czystek. I zalecany jest również czystek do picia normalnie podczas tej terapii w postaci takiej herbatki. Jeżeli ktoś nie lubi herbatki z czystka, to polecam, są zioła w kapsułkach, można sobie kupić na internecie w dobrych, w dobrych firmach po prostu zioła z czystka, jeżeli nie lubicie. Natomiast to jest kluczowe, żeby pić dużo wody i czystka. No i oczywiście jest bardzo ważna rzecz, ponieważ w trakcie tłuczenia, nazwijmy to boreliozy, następuje duży proces zatoksycznienia organizmu, więc i zakwaszenia tego organizmu, więc go trzeba jakoś reaktywować i odkwaszać. Co ja robiłam? Ja piłam sok z trawy jęczmiennej, właśnie tej firmy, i zjadałam około dwudziestu do czterdziestu drażetek chlorelli, też tej firmy. To powodowało, że wszystkie te martwe komórki, wszystkie te martwe patogeny, które zostały zabite przez, przez plazmę, jeszcze lepiej zostały zbierane nie tylko czystkiem, ale właśnie chlorellą i sokiem z trawy jęczmiennej. Ja mówię, co ja robiłam, jak zostałam prowadzona, tak? I czułam, że mi to po prostu bardzo dobrze służy. A więc tak, najpierw C B D, później skan organizmu, co w nas siedzi, tak, na dobrym biorezonansie, wyzbycie się pasażerów na gapę, czyli pasożytów. Ja stosowałam antykon-, antykona-, antykontamin. Jeżeli chodzi o dzieci, to jest preparat dla dzieci, bo to jest preparat dla dzieci od piętnastego roku życia. Jeżeli chodzi o małe dzieci, które też chorują na boreliozę, jest taki preparat, mogę powiedzieć, podpowiedź, podpowiedzieć nazwę. Picie dużej ilości wody, najlepiej alkalicznej, i odkwaszanie organizmu. Ja to robiłam właśnie chlorellą i sokiem z trawy jęczmiennej. Ile trwała terapia? Terapia trwała od stycznia do sierpnia, czyli osiem miesięcy. Po tym miałam zrobiony jeszcze raz dokładny skan organizmu, jak ta borelioza schodzi, i po ośmiu miesiącach zeszła zupełnie do zera.
Jesteśmy, kochani, w stanie pozbyć się boreliozy w sposób naturalny, tylko trzeba podjąć decyzję i wybrać mm, po prostu drogę taką, jaka no, jest zgodna z, z naturą, tak? Bo oczywiście możemy się e, faszerować antybiotykami, ale tak jak mówię, to jest proces chwilowy, a później ona wraca ze zdwojoną siłą. Ja widzę na moich konsultacjach, kiedy przychodzą osoby z boreliozą i one już są po jednej, drugiej, trzeciej antybiotykoterapii, a borelioza dalej buszuje w ich organizmie. E, Bardzo Was proszę, wybierajcie alternatywne metody, bo one są naprawdę skuteczne. Podejmujcie takie decyzje, które Wam tutaj rezonują, ale nie ma nic lepszego niż naturoterapia i właśnie dobrej jakości biorezonans, kto się na tym zna, i przede wszystkim plazma. Plazma R P Z czternaście czy piętnaście model jest w Krakowie. Bardzo polecam pana Wojtka i pana Sławka Nadaszyńskiego. Oni to robią naprawdę rzetelnie, ale żeby się do tego przygotować, po prostu trzeba troszkę czasu. Borelioza to są etapy odkrywania pewne pokłady, zabijania poszczególnych, tak jak mówię, patogenów, pasożytów i dopiero potem na końcu zajmujemy się boreliozą, kiedy ona już nie ma się gdzie schować, nie ma się gdzie skryć. Wtedy wchodzimy na plazmę. A plazma to nie jest jeden zabieg po cztery godziny. U mnie to było piętnaście, piętnaście takich posiedzeń po cztery godziny, po to, żeby ją całkowicie wytłuc. Mogę powiedzieć, że jestem wolnym człowiekiem od boreliozy. Ostatnio byłam jeszcze na biorezonansie u mojej koleżanki, naturoterapeutki Ani Górni, która mnie badała, żeby się upewnić, czy rzeczywiście na innym biorezonansie u kogoś innego i powiedziała: Agata, nie masz boreliozy, jesteś wolna. Z tym się, kochani, chciałam Wam podzielić i mm, tylko dlatego, że po prostu dużo jest pytań i dużo osób e, cierpi na to, dzieci cierpią, e, więc dlaczego, dlaczego o tym nie mówić, że są na boreliozę sposoby i można ją całkowicie usunąć z organizmu, tylko trzeba mieć na nią sposób. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia gdzieś na kolejnych spotkaniach, może na kolejnym filmiku, może też o boreliozie. Wszystkiego dobrego, uściski dla Was.